Dzień dobry lub dobry wieczór. Ja mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. Nie wiem, kiedy odsłuchasz tego czytania, ale kiedy ja to dla Was, drogie baranki, nagrywam, to słońce od paru dni jest w Waszym znaku, co oznacza, że baran góruje na niebie, rządzi i pewnie macie już urodzinki. Więc najlepszego dla Was, baranki, żeby Wam się darzyło i żeby te, ten kolejny rok pozwolił na to, żeby się jak najpełniej rozwijać jako człowiek. To tyle dla baranków z życzeń. Jakby się takie coś spełniło, to chyba każdy przyjmie takie życzonka. Miesiąc temu świętowaliśmy tysiąc subskrypcji na kanale i było takie czytanie, które jest dostępne cały czas na nowy rok numerologiczny. I ze statystyk tamtego czytania, jak klikały się dane filmy, ile osób odwiedzało, ile osób dawało łapki, wyciągnęłam statystyki do tego cyklu czytań o wiośnie, gdzie się przyglądamy energią wiosny i baranek był piąty w tamtym czytaniu. Walczyliście łeb w łeb z lwem, ale mieliście więcej łapek w górę i dlatego jesteście na piątym miejscu, a nie na pierwszym, pomimo waszych urodzin, wybaczcie, ale próbuję być sprawiedliwa. Jak wy teraz słuchacie tego czytania, to ja staram się jeszcze dziś nagrać lwa i wężownika. Zobaczymy, czy mi pary wystarczy. Natomiast pary dodaje mi bardzo każda wasza subskrypcja, każda, każda wasza łapka w górę. Możecie również na przykład posłać film znajomym, bo jak zobaczycie, to w tych już opublikowanych czytaniach na energię wiosny, no to y, pierwsze dwa filmy to był Wodnik i Koziorożec. Widać, że się bijecie tam, kto da więcej łapek u Koziorożca i walczą po prostu na punkty, idą łeb w łeb. Tak jakby jakiś konkurs był, wyglądają te wyświetlenia. Natomiast jeszcze czekam, ile osób zobaczy czytanie dla Skorpiona i Raka. I zobaczcie, bardzo wiele zależy od tego, czy dajecie łapkę w górę, bo dzisiaj zgłosiła mi jedna dziewczyna, że subskrybuje kanał, a nie dostaje powiadomień. Ja do końca nie wiem, jak te algorytmy działają i mam takie podejrzenie, że nawet osoby, które wymyśliły te algorytmy, to nie do końca już wiedzą. Trochę te algorytmy zaczynają tym wszystkim kręcić, merdać, nie? Jak pies ogonem, już nie chcę powiedzieć, że odwrotnie. Ale te algorytmy są też oczywiście nam bardzo przydatne, bo dzięki tej platformie możemy się na przykład teraz słyszeć i możecie widzieć moje karty, więc jest to na pewno na plus i jestem bardzo za to wdzięczna. Kiedy to nagrywam, jest już prawie tysiąc trzysta subskrypcji, więc bardzo, bardzo dopisujecie.
Wiem też, że jest grono osób, które mnie stale ogląda, które jest ciut większe niż te subskrypcje, więc jeśli jeszcze tego nie robisz, to kliknij ten czerwony guziczek. Możesz również rozpocząć wspieranie kanału. Jest taki guzik Wesprzyj za naprawdę niewielką, symboliczną opłatą. Będziesz wtedy otrzymywać każde czytanie wcześniej. Będzie taki dostęp dla każdej osoby, która się na to zdecyduje. Taki dostęp półdniowy, takiej półdniówki, wiecie, w, jakby w podziękowaniu za to, że uiszczacie ten, tę opłatę. Wspierać również można bezkosztowo. Pamiętajcie też proszę, że twórcy yy, poza yy, pasją tworzenia mają też niestety tak zwane podatki. Śmierci podatki. Nikogo nie yy, ominie, <laughs> prawda? No i chciałabym Was prosić, bo to też nie wymaga pieniędzy, żebyście w miarę możliwości zostawiali, jak są dwie takie króciutkie reklamy, to one trwają po trzydzieści sekund każda, albo takie przepuszczenie tak minutkę dłuższej reklamy, bo są też takie strasznie długie i nużące i czasami zupełnie na przykład mnie się wyświetlają pod różnymi filmami, które oglądam u innych twórców. Potrafią nawet trwać trzy kwadranse, no to nikogo tutaj nie zmuszam i jest to dobrowolne, ale gdybyście mogli bardzo wziąć pod uwagę moją prośbę, będę zobowiązana. Wystarczy trzydzieści sekund czy minuta i wtedy ja jako twórca mam z tego prawdopodobnie parę groszy i pewnie jeszcze od nich zapłacę podatek, więc miejcie proszę takie względy, wiecie, prozaiczne pod uwagę. Ja też chciałabym zauważyć, że no ja, jak słyszycie pewnie, no nie jestem osobą, która się dziś, uro-, wczoraj urodziła i moje pokolenie nie bardzo ma łatwość w mówieniu o pieniądzach. Ale jeśli ktoś ma taką potrzebę i może również wesprzeć rozwój mojego kanału, to jest taki super portal, Buy Coffee to się nazywa i bardzo wielu polskich twórców na YouTubie z tego wsparcia tego portalu korzysta. Można mi tam kupić małą, średnią albo dużą kawkę, jeśli tylko masz taką ochotę, no i chcesz dobry uczynek wypełnić. Dobra, to tytułem wstępu, rozgadałam się. Ale tak jak mówię, no nie jest to prosty temat, wiecie, bo trzeba jakoś zbilansować tą radość stworzenia z tym, żeby to się jakoś kręciło. Bardzo Wam dziękuję również za każde ciepłe, miłe słowo wsparcia w komentarzu. Widzę, że sobie na przykład pomagacie w komentarzach, zdarza się, że ludzie sobie odpowiadają na komentarze. Naprawdę jest to super miłe, dajecie te łapki w górę. Bardzo za każde wsparcie dziękuję. No to co, baranki, szukamy energii wiosny. Drogie baranki, będę próbowała powtórzyć ten sam układ kart, które, który był dla poprzednich znaków. Kart będzie łącznie osiem. Najpierw będzie podział na pary i na nie, dla osoby, które są w parze i na osoby, które nie są w parze. Więc baran, który jest w parze, Co takiego barana może spotkać na wiosnę? A jeszcze, możesz być na przykład, możesz mieć słońce w baranie, ale możesz mieć ascendent, księżyc albo Wenus w baranie. I wtedy możesz sobie sprawdzać to czytanie też, ale wiesz, możesz sobie sprawdzić, w jakich innych znakach i przejść na te inne czytania dla innych znaków. Pamiętaj proszę o tym. Ja sobie sprawdzam swoje słońce, ascendent, Wenus i księżyc. Wenus na sprawy miłosne, czyli jakby mam swoje cztery ulubione znaki. I nie ukrywam, że na tym cyklu czytań na wiosnę najbardziej na te cztery znaki czekam. A tym, tymczasem, oho, pierwszą biorę, bo reszta nie zaglądam. Baranki w związkach, rydwan i druga. O wow! Baranki w relacjach, dużo krzątania, załatwiania spraw, yy, takiego, wiecie, może ktoś jakiś remont będzie robił, może ktoś będzie gdzieś podróżował, gdzieś się przemieszczał, załatwiał coś w jakichś urzędach, dużo takiego, wiecie, biegania, szarpania, natomiast jest wskazówka, żeby nie chodzić na skróty, żeby dopilnować wszelkich formalności, no żeby nie wchodzić w żadne romanse baranki. Dla mnie to jest osoba spod znaku bliźniąt. Chyba że na przykład wasz partner, partnerka, mąż, żona jest bliźniakiem albo bliźniaczką, to wtedy tutaj energia tej osoby po prostu neutralnie, ale to też jest jakiś romans. Ale mamy wzrost namiętności ogromny. No podobamy się sami sobie, swojej osobie, no i nie daj, że tak powiem, <clears throat> losie innym osobom, ale to często tak jest, że osoby, które są w szczęśliwych relacjach, to jest jakby naturalne, że emanują taką energią i bardziej podobają się też osobom w otoczeniu. Natomiast buławy, wasza domena, buławy to są właśnie znaki ogniste. Możecie się czuć jak no, rybka w wodzie, jak baranek w, rogaty, prawdziwie barankowo. Barany chyba lubią im cieplej, tym lepiej, więc na, możecie na wiosnę poczuć takie odrodzenie. Ale przy tym załatwianiu tych spraw uważajcie, żeby się nie spalać w działaniu, żeby sobie robić przerwy, żeby działać odważnie, ale żeby sprawdzać wszelkie formalności i tam żadne zaułki prawne się nie udawać, bo czasami nie warto. Baranki pojedyncze, co dla Was może ta wiosna przynieść? Dobra. Baranki pojedyncze. Albo baranki takie, które mają kogoś na oku na przykład. Okej. O, wow. Tu ktoś może przestać być pojedynczy. Już tak mówię. Z dwójki pucharów.
A druga mi wypadła czwórka pucharów, która nie jest aż tak super optymistyczna. Tu jest jakiś przestój w czwórce pucharów, jakieś oczekiwanie na coś i coś się nie realizuje. Ale nie realizuje się nie dlatego, że my czegoś nie robimy, tylko dlatego, że coś nie od nas zależy. I to może być na przykład coś urzędowego, albo coś przy pracy, albo coś, na co już długo czekamy i jeszcze nie ma efektów, wyników, owoców tej pracy. I to byłaby pierwsza informacja dla baranka pojedynczego. No i możesz się wkurzać, możesz się czuć, wiecie, to jest takie uczucie, jakby nam kamyk do buta wpadł i jesteśmy w sytuacji, kiedy akurat nie możemy tego buta zdjąć i tego kamyka wyjąć i tylko utyskujemy. Więc spróbuj nie utyskiwać, tylko uzbrój się w cierpliwość, jeśli będzie taka sytuacja. Ale druga jest sytuacja taka, że ktoś może albo wchodzić w relację z kimś, takim, wiecie, romantyczna relacja, i to taką relację, wiecie, że się znajdzie ktoś jakby taki do takiego porządnego związku, powiedziałabym. No bo tutaj jest dwoje ludzi, którzy sobie dają jakieś słowo i łączy ich jakieś połączenie też, że mają ze sobą na przykład o czym gadać. Nie tylko trzymać się za rączki, ale o czym ze sobą gadać, mają jakąś wspólnotę poglądów, braterstwo na poziomie takim duchowym. No i też mają wspólne rzeczy, które ich łączą, ale też jakiś singiel baranek, jeśli takiej osoby nie spotka ani nie ma na swojej, że tak powiem, tarczy, to może być podpisywanie na wiosnę jakiejś umowy i może ta umowa się gdzieś, te kwestie z tą umową przesuwają. To może być umowa kupienia czegoś, sprzedania czegoś, jakiś aneks do umowy w pracy, nowa umowa w nowej pracy, coś, co może zostać zawarte. Jeśli zostaną pokonane te trudności jakieś formalne, na które może za długo czekamy. Dobra. Teraz e, zastanowimy się, co po zimie można ewentualnie jeszcze odzyskać, zrobić taki, wiecie, recykling na wiosnę rzeczy w emocjach, w uczuciach, w zdarzeniach, w relacjach z ludźmi. To będzie po tej stronie. A po tej stronie szukamy nowinek, nowości, czegoś odświeżającego na wiosnę, wiecie, takiego powiewu, takiego wiatru pod skrzydła, czegoś, co nam da takiego nowego, nowej pary. A po urodzinach zazwyczaj wszyscy czujemy się super. Do urodzin jest, jest tak jakby ciasno emocjonalnie często. W okolicach urodzin się możemy no, robić jakieś podsumowania, bilanse. Nie zawsze to są słodkie bilanse, czasami gorzkie. Ale po urodzinach zazwyczaj mamy fajny miesiąc, więc zakładam, że teraz baranki będą miały fajny co najmniej miesiąc.
Więc najpierw tę energię po zimie. Co ewentualnie utrzymać, podtrzymać, rozwijać dalej albo jakoś modyfikować. Zobaczymy. Dobra. I nowe. O! O! Dobra. To te po zimie. Może wśród nas być jakiś baranek, który rozpamiętuje coś, siedzi sobie na jakiejś chmurce i trochę przebywa w swojej głowie w jakimś świecie iluzji w siódemce pucharów, kielichów i nie za bardzo chce ruszyć do przodu. Trochę jest w jakimś marazmie, może w jakiejś stagnacji, takiej, wiecie, w takim zimowym śnie jeszcze może. Może też być wśród nas jakiś baranek, który ma niestety jakieś nałogi. Tutaj jest ten młodzieniec, sobie zasłania oczy. My sami przed sobą, każdy z nas, ja, ty, on, ona, jak ma jakiś problem, to naj-, często najtrudniejszym jest przyznanie się przed samym samą sobą, że ten problem w ogóle jest, czyli taka autodiagnoza. Więc tu ktoś może mieć na przykład problem z jakimś, z jakąś używką, z jakimś nawykiem, który ciągnie tę osobę w dół i ciężko jest się przemóc do tego, żeby po prostu... No jest taka teoria, że jak mamy jakiś nałóg, to właściwie człowiek jest tak skonstruowany, że jeden nałóg możemy zamienić innym. Tylko wiecie, są zdrowsze nałogi i są trochę mniej zdrowe nałogi. To taka mi się myśl kołacze dzisiaj przy tej karcie, że jak ktoś na przykład lubił jeść całą tabliczkę czekolady do wczoraj, a nawet do dzisiaj, to może na przykład tę czekoladę jeść no, paseczek dziennie, nie? Można tutaj minimalizować straty. Ale miałam kiedyś taką koleżankę, która potrafiła wrąbać i to taką wielką, e, taką, tą taką większą tak zwaną czekoladę z okienkiem, nie wiem czy pamiętacie. A potem chodziła i opowiadała, że jest jej troszkę niedobrze. No to troszkę niedobrze, jak mamy takie rzeczy. I każdy z nas zapewne ma takie rzeczy, że coś, co nas ciągnie w dół. Szukamy tego, robimy autodiagnozę na wiosnę i walczymy. Królowa mieczy, Boże, nie, dlaczego mieczy powiedziałam? Królowa kielichów natomiast mówi nam o tym, żeby się nie bać okazywać emocji. Woda, emocje tej królowej yy, kielichów, czyli emocje to woda, to nie jest taki wasz żywioł, wasze byłyby buławy, drogie baranki. Yy, więc wy mm, możecie nie mieć jakiejś takiej największej, bo gdybyście byli raczkiem, rybką albo skorpionem, no to jest jakby ich żywioł.
A tutaj jest mowa o tym, żeby się tych emocji nie bać okazywać w taki sposób dojrzały. Czyli wiadomo, że nie wszystko można wszystkim powiedzieć, ale jak już mamy w sobie te emocje, to znajdźmy dla nich jakieś ujście yy, i nie bójmy się tego. Bez względu na to, czy to są emocje dobre, czy to są jakieś emocje do przepracowania smutne. Jak potrzebujemy się pośmiać, się pośmiejmy, jak potrzebujemy popłakać, znajdźmy takie, taką przestrzeń, żeby móc popłakać. Nie wiem, na przykład włączmy sobie jakiś smutny film, ale gdzieś te emocje potrzebują być może jakiegoś baranka znaleźć ujście po zimie. A teraz te nowości. Ciekawe, ciekawe. No, powiedziałabym, że jakiś baranek w dziewiątce monet może być skoncentrowany na rozwijaniu albo swojego biznesu, albo swojej kariery zawodowej. To jest takie, wiecie, dziewięć na dziesięć, bardzo dużo monet. dziesięć na dziesięć to jest największa liczba monet w kartę, jaką można mieć. I baranek jest bardzo z tego powodu zadowolony, spełniony. No i nie za bardzo chce się tymi swoimi sukcesami materialnymi dzielić. To jest karta singla. Tak, nawet jak nie jesteście singlem, to oczywiście metaforycznie, czyli że nie za bardzo mm, chcemy się dzielić, tylko bardzo mocno się koncentrujemy na tych swoich potrzebach materialnych. I no, mówi się o tym, że jest zdrowy egoizm, czy egoizm jest zdrowy, czy niezdrowy. Różne są szkoły. Ja natomiast uważam, że należy być z siebie dumnym, jak się osiąga jakieś sukcesy materialne i w tym nic złego na pewno nie ma. No i tutaj będzie jakieś świętowanie, może na wiosnę jakiegoś baranka w czwórce buław. Może być cieszenie się albo ze swojego, albo z czyjegoś sukcesu w gronie rodziny i przyjaciół. Może właśnie z tych swoich materialnych sukcesów. Jakieś opijanie, biesiadowanie, zbieranie plonów, zbiorów swojej ciężkiej pracy. Ewentualnie baranek się uda na jakieś, jakieś ważne wydarzenie, uroczystość rodzinną. Może być taka uroczystość w kościele, jak czyjś ślub. Ewentualnie jakieś właśnie świętowanie razem, dzielenie razem jakiegoś, jakiejś pełni, jakiegoś dobrobytu, szczęścia w gronie bliskich. Wow. No i tą piękną kartą kończymy, drogie baranki. Ja Was zapraszam już dziś na czytanie na nów. Nów w Waszym znaku, czyli księżyca nie będzie na niebie widać. Jest szczyt nowiu dwudziestego dziewiątego marca i w nowiu sobie myślimy, zastanawiamy się nad tym, jak kolejny miesiąc dobrze sobie zaplanować i jak dobrze działać, i jak wykorzystać wszelkie dane nam potencjały i dary. I takie czytania na nów będą. W międzyczasie będą kolejne znaki teraz tych przekazów na wiosnę. Trzymaj się, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia na kolejnych czytaniach. Pa, pa!